Oswietlenie schodowe LED. Wybierając oswietlenie schodowe, stajemy przed niełatwym wyborem, niezależnie od tego, czy dotyczy to przestrzeni mieszkalnej, biurowej, przemysłowej czy edukacyjnej. Kluczowym aspektem jest dobór światła, które nie tylko podkreśli charakter wnętrza i stworzy odpowiedni nastrój. Dlatego oświetlenie schodów wymaga szczególnej uwagi. Nasz poradnik pomoże Ci zrozumieć, dlaczego oświetlenie LED jest wyborem wartym rozważenia oraz na co zwrócić uwagę podczas instalacji takiego oświetlenia. Wybór światła do oświetlenia schodów. Dlaczego LEDy? Schody są jednym z kluczowych elementów każdego budynku, które wymagają odpowiedniego oświetlenia. Dzięki rozwojowi technologicznemu możliwy jest dobór oświetlenia do indywidualnych potrzeb oraz charakteru miejsca. Wśród dostępnych opcji, halogeny, choć popularne, mogą prowadzić do zwiększonego zużycia energii, a ich żywotność nie jest zbyt długa. W tym kontekście taśmy LED okazują się być bardziej efektywnym i energooszczędnym rozwiązaniem, oferującym również mniejszą emisję ciepła. Zalety stosowania oświetlenia LED w schodach. Decydując się na LEDy, inwestujesz w rozwiązanie oszczędzające energię i charakteryzujące się długą żywotnością. Nowoczesne taśmy LED mogą znacząco poprawić estetykę schodów, tworząc efekty wizualne, które są trudne do osiągnięcia przy użyciu innych źródeł światła. Metody montażu taśmy LED. Różne podejścia. Możliwość montażu taśmy LED zarówno na ścianie, w poręczy, czy bezpośrednio na stopniach pozwala na stworzenie interesujących aranżacji świetlnych. Niezależnie od tego, czy wybierzesz montaż boczny czy podstopniowy, każda z tych metod ma swoje zalety. Boczne montowanie taśm LED może wnieść do wnętrza dodatkowy element dekoracyjny, natomiast montaż pod stopniami oferuje subtelne, jednolite oświetlenie. Oswietlenie schodów z czujnikiem ruchu. Integracja oświetlenia LED z czujnikami ruchu to sposób na automatyzację i wygodę użytkowania. Takie rozwiązanie nie tylko ułatwia codzienne funkcjonowanie, ale także wpisuje się w trendy smart home. Czujniki ruchu doskonale sprawdzają się nie tylko w domach, ale również w miejscach publicznych, takich jak puby czy hotele. Samodzielny montaż oświetlenia schodowego. Czy to możliwe? Montaż taśm LED może wydawać się prostym zadaniem, jednak przygotowanie całej instalacji elektrycznej wymaga już większej wiedzy. Jeżeli nie czujesz się na siłach, żeby przeprowadzić montaż we własnym zakresie, zleć to profesjonalistom. Oni będą wiedzieć, jak się do tego zabrać szybko i sprawnie. Zajmą się zaprojektowaniem całej instalacji, rozprowadzeniem przewodów do taśm LED o odpowiednich przekrojach i wszystko uruchomią za ciebie. Akcesoria niezbędne do montażu LED w schodach. Przed rozpoczęciem montażu konieczne jest zaopatrzenie się w odpowiednie akcesoria. Sterownik LED, zasilacz, taśmy o właściwej długości, ewentualnie czujniki ruchu, przewody oraz profile montażowe to tylko niektóre z elementów, które należy wziąć pod uwagę. Wybór właściwych komponentów ma kluczowe znaczenie dla końcowego efektu oraz bezawaryjnego działania instalacji.
Wybór i montaż profilu LED. Kiedy jest niezbędny? Profile LED służą nie tylko ochronie taśm, ale także mogą stanowić element dekoracyjny. W zależności od wybranego rodzaju mogą być niewidoczne lub eksponowane, co daje szerokie możliwości aranżacyjne. Zasilanie oświetlenia LED w schodach. Jak wybrać odpowiedni zasilacz? Dobór właściwego zasilacza jest kluczowy dla zapewnienia stabilnego i jednolitego oświetlenia na całej długości schodów. Jego parametry muszą być odpowiednio dobrane do mocy i napięcia zasilania wybranej przez nas taśmy LED. Sterowanie oświetleniem schodowym, możliwości i rozwiązania. Nowoczesne sterowniki LED oferują wiele funkcji, umożliwiając tworzenie efektownych sekwencji świetlnych. Pozwalają one na dostosowanie oświetlenia do indywidualnych preferencji użytkownika. Taśmy LED jako element dekoracyjny klatki schodowej. Oświetlenie LED na schodach nie tylko poprawia bezpieczeństwo, ale także stanowi ważny element dekoracyjny. Zapraszamy do naszego sklepu stacjonarnego i internetowego, gdzie nasi doświadczeni doradcy pomogą w doborze odpowiedniego oświetlenia LED i wszystkiego, co się z nim wiąże.